Witam serdecznie. Na początek chciałbym, żeby Panie powiedziały coś o sobie. Czym się zajmują zawodowo, ale również czym się zajmują prywatnie, jakie jest Pani hobby i co Panie lubią. Przekazuję mikrofon, myślę, że po prostu po kolei, a później zobaczymy, jak nam dalej pójdzie.
Nazywam się Barbara Nowak. Reprezentuję branżę medyczną, jestem diagnostą laboratoryjnym. Ponieważ zawód diagnosta laboratoryjny jest zawodem uznanym dopiero od 2001 roku, a w zawodzie pracuję już trochę więcej. Wcześniej nie było to ujęte w ramach prawnych i dopiero ustawa o diagnostyce laboratoryjnej wprowadziła właśnie to, że jest taki zawód, o którym wiele osób nie wie, że na dzień dzisiejszy w laboratoriach medycznych pracują diagności laboratoryjni. Ja jestem również kierownikiem laboratorium medycznego i współwłaścicielem, stąd tutaj zostałam zaproszona. Ponadto zajmuję się jeszcze dodatkowo, jestem członkiem zarządu oddziału Polskiego Towarzystwa Diagnostyki Laboratoryjnej, oddziału Małopolskiego w Krakowie. To jest takie towarzystwo naukowe, które pozwala na rozszerzanie swojej wiedzy, właśnie poszerzanie, aktualizowanie z dziedziny właśnie diagnostyki laboratoryjnej. Ponadto jestem jeszcze w zespole rzeczników dyscyplinarnych swojego samorządu w Warszawie, gdzie udzielam się trochę społecznie, więc to też troszeczkę zajmuje czasu. Jestem jeszcze również opiekunem specjalizujących się osób w diagnostyce laboratoryjnej, z racji tej, że jestem specjalistą z diagnostyki laboratoryjnej. No to może tyle. Czasu na takie hobby naprawdę jest mało. Ale jak pozwala mi czas, no to lubię podróże. Na co dzień, jeżeli mam czas, to też lubię pływać, basen, czytać. Tyle.
Dobry wieczór Państwu. Ja chciałabym bardzo serdecznie <clears throat> podziękować za zaproszenie, przeprosić troszkę za mój głos, ale dopadła mnie właśnie <clears throat> wczoraj choroba. I chciałabym powiedzieć, że ja czuję się w ogóle bardzo, bardzo zaszczycona, że znalazłam się tutaj w towarzystwie pań i państwa przede wszystkim i miło mi, że zostałam zaproszona, czuję się wyróżniona. Ja nazywam się Aleksandra Wołowiec. <clears throat> Prowadzę gabinet kosmetyczny Aleksandra w Brzeszczach. Prowadzę go od lat 30. Wchodząc tutaj widziałam wiele moich klientek, które zasiadają na tej sali, także bardzo mi miło, że mogę tutaj w takich okolicznościach się z nimi spotkać.
Moją działalność zaczynałam 30 lat temu w domu rodzinnym i tutaj na moim przykładzie można jakby zaobserwować taki rzeczywiście rozwój od takiego biznesu domowego do tego, co teraz właśnie osiągnęłam, do prowadzenia już takiej działalności stricte profesjonalnej. Osiągnęłam to również dzięki edukacji, dzięki temu, że ciągle poszerzam swoją wiedzę. To daje mi taką pewność coraz większą w zawodzie, bo początkowo, kończąc pierwszą szkołę, myślałam, że jestem już taka przygotowana do tego zawodu, ale niestety życie i codzienne doświadczenia uczą, że nie należy być nigdy takim pewnym siebie, <laughs> dopóki nie poszerza się, nie zdobywa się tej wiedzy ciągle na nowo i nie stara się właśnie jej zgłębić i z różnych stron podejść do problemu. Także myślę, że jestem również przykładem osoby, która ciągle rozszerza swoje umiejętności, po to tylko, żeby zapewnić właśnie Państwu, swoim klientom jak najbardziej bezpieczne usługi, które świadczę. Może tutaj troszeczkę tak odbiegłam od tego pierwszego <laughs> pytania. Chciałam powiedzieć, że praca, którą wykonuję, praca kosmetyczki, polega właśnie na świadczeniu usług dla klientów, klientek gabinetu kosmetycznego. No i po to, żeby one były wykonywane bezpiecznie i na wysokim poziomie, no niezbędna jest właśnie edukacja. Dziękuję za chwilę.
Może jeszcze o hobby, coś, czym Pani się tak interesuje poza zawodowymi sprawami.
A, przepraszam.
Ja wiem, że to się łączy razem, ale...
To znaczy, tak, znaczy to jest tak, że właśnie w tym momencie no nie mam zbyt wiele czasu na hobby. No tak to niestety wygląda w takim prywatnym biznesie, że praktycznie 100% czasu poświęca się pracy. Natomiast też, tak jak wspomniała Barbara, no uwielbiam podróże i na pewno gdybym tylko miała wolny czas i pieniądze, to po prostu poświęcam wszystko właśnie podróżom, oglądaniu nowych miejsc. Wolę to niż na przykład zakup nowego mebla czy czegokolwiek, co mnie akurat nie pasjonuje. Uwielbiam muzykę poważną, w ogóle muzykę. Jeżeli tylko mam okazję, to odwiedzam Teatr Narodowy, czy Operę w Krakowie, czy Teatry Krakowskie, także to jest takie moje hobby. Jak wsiadam do samochodu i jadę gdzieś w podróż, to włączam właśnie muzykę poważną i to mnie szalenie relaksuje. Także to jest takie <laughs> to, co lubię najbardziej. Dziękuję bardzo.
Dobry wieczór, nazywam się Barbara Gawryluk. Chyba przyjechałam z najdalej, <laughs> czyli z Krakowa i do końca nie byłam pewna, czy wyruszę w drogę, ponieważ jest okropnie ślisko, ale udało mi się dojechać i mam nadzieję, że też wrócę. Mieszkam w Krakowie od urodzenia, a właściwie wychowałam się w Nowej Hucie, o której tutaj pewnie będę chciała coś powiedzieć przy okazji edukacji i drogi do zawodu. Jestem Właśnie nie wiem, co mam na pierwszym miejscu powiedzieć. Mam trzy zawody i wszystkie trzy równolegle wykonuję. Jestem dziennikarką, pracuję w Radiu Kraków. Jestem tłumaczką i to jest właściwie moje zasadnicze wykształcenie, ponieważ jestem absolwentką filologii szwedzkiej Uniwersytetu Jagiellońskiego. Przez całe lata byłam tłumaczem przysięgłym, ale po 10 latach mi się znudziło i zrobiłam duży zakręt i postanowiłam tłumaczyć literaturę i tak właśnie teraz pracuję. Jestem tłumaczką literatury, natomiast zostawiłam zupełnie tłumaczenia przysięgłe. A mój trzeci zawód, z powodu którego przez ostatnie lata bardzo dużo podróżuję i właśnie wcale mi się nie chce podróżować teraz za bardzo, to jest dziwne, ale ja jestem też autorką książek dla dzieci. Piszę książki dla dzieci i kiedy wychodziła moja pierwsza książka 8 lat temu, to nie przypuszczałam, że to spowoduje taką rewolucję również w moim życiu, nie tylko właśnie zawodowym, ale też prywatnym. Ponieważ okazało się, że w dzisiejszych czasach, może to zresztą Państwo wiedzą, że pisarz w dzisiejszych czasach wcale nie siedzi w domu cały czas przed komputerem i tworzy, tylko przede wszystkim spotyka się z czytelnikami, a na tym, a szczególnie jeśli chodzi o czytelnika małego, tego najmłodszego, a ponieważ ja piszę książki dla tych młodszych dzieci, no to właśnie moje życie w tej chwili właściwie tak wygląda, że jestem ciągle gdzieś w drodze i na przykład trasę Kraków-Brzeszcze pokonuję przynajmniej kilka razy w roku, co zresztą bardzo lubię i czuję się tu właściwie prawie jak w domu. Dzięki temu, że jestem tutaj tak często zapraszana, ale jestem również zapraszana do przeróżnych miejsc w całej Polsce i naprawdę mam podróże tak w każdym miesiącu, a to Gdańsk, a to Poznań, a to Warszawa, a to Szczecin. Jeśli chciałabym o czymś zamarzyć, co mogłoby się wiązać z Pana pytaniem o hobby, to zdecydowanie jestem wykształcona w kierunku północnym, czyli jestem filologiem skandynawskim, a uwielbiam południe i bardzo bym chciała na przykład właśnie więcej czasu móc poświęcić Włochom, Grecji, Hiszpanii, a na to nigdy czasu nie ma, więc takie są moje plany na przyszłość, że ten czas kiedyś musi się znaleźć. Bardzo dużo czytam, często jak dzieci pytają, to pani w końcu pisze czy czyta? To ja mówię, że właśnie i piszę, i czytam, bo sama nie bardzo wiem, co bardziej lubię, czy pisać, czy czytać. Jedno i drugie, i pisanie było do pewnego momentu moim hobby, a potem przerodziło się w trzecią pasję, zawód, bo moje wszystkie zawody są też moimi wielkimi pasjami. Jestem mamą.